Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Lecimy dziś z nowością z serii LEGO Speed Champions, a jest to Ferrari F8 Tributo. Dla wielu ludzi Ferrari to jedno z najpiękniejszych aut na świecie, więc nie dziwię się, że projektanci LEGO sięgnęli właśnie po ten model. Mi się on bardzo podoba i nawet się nie zastanawiałem nad tym zakupem, tylko od razu brałem. W nowej serii auta zamiast szerokości 6 studów mają ich 8, więc tym bardziej jestem ciekaw, jak ono wygląda. Zestaw ma numer katalogowy 76895. Zawiera 275 elementów, w tym jedną minifigurkę. Jego cena katalogowa to 89 zł i 99 groszy. Tak pudełko wygląda z tyłu. Mamy tutaj rzeczywiste zdjęcie samochodu, jak ten samochód wygląda z tyłu oraz jego wnętrze. To otwieramy. Wydaje mi się, że dzięki temu, że auta są teraz szersze, to będą wyglądać jeszcze lepiej. Ale zaraz to zobaczymy. Mamy tutaj dwa worki z klockami, podwozie, naklejki oraz instrukcja. Ok, to budujemy. Po złożeniu otrzymujemy taką oto konstrukcję. Auto jest większe od dotychczasowych samochodów z tej serii. Pokażę Wam to na przykładzie starszego zestawu Ferrari F40. Jest on zbudowany na szerokość 6 studów. Możemy od razu stwierdzić, że to nowe auto ma tę szerokość 8 studów, to bardzo dobre posunięcie. Wygląda ono dużo lepiej w większej wersji. Design tego nowego modelu też jest lepszy jak dla mnie. Zanim odłożę ten starszy model, to jako ciekawostkę powiem Wam, że jeszcze Ta tylnia szyba w Ferrari Tributo nawiązuje wyglądem właśnie do kultowego Ferrari F40. Nasze Ferrari F8 ma przepiękne, opływowe kształty. Aerodynamiczne, jakby to pewnie powiedzieli znawcy motoryzacji. Nie ma tu dużo naklejek. Najwięcej jest ich z przodu auta. Naklejane są światła oraz logo Ferrari. Tutaj mamy takie czarne wloty. Są one również na masce. Po bokach silnika też są wloty. Tutaj mamy taką naklejkę. Lusterka możemy dowolnie ustawiać. Niestety dość łatwo się one odrywają. Tutaj obok lusterek mamy klocek z nadrukiem Ferrari. Tutaj trochę mi nie łapie fokusa. O! Drzwi nie są otwierane. Koła mają srebrne kołpaki. Dostajemy dwa rodzaje. Jedne takie, a drugie tak wyglądają. Z tyłu mamy dwie naklejki. Jedna z logo Ferrari, a druga to rejestracja. Mamy tu dwie rury wydechowe oraz dwa podwójne światła. Na pokrywie silnika mamy pięknie żłobioną szybę. Wygląda to bardzo efektownie. Górna część jest ściągana. Na szybce mamy czerwony nadruk. Te study tutaj tak średnio pasują. Wyglądają jak jakiś policyjny kogut. W środku mamy kierownicę oraz jakąś naklejkę ze skrzynią biegów. Mamy tu miejsce dla dwóch minifigurek, co też jest nowością. Wsadzimy tu sobie naszego kierowcę oraz jego pasażera. Tak to wygląda z dwoma minifigurkami.
W zestawie mamy jedną minifigurkę. Ma ona zwykłe granatowe spodnie bez żadnego nadruku, bordową kurtkę oraz biały podkoszulek ze znaczkiem Ferrari. Ma ona również dwustronną główkę, jedną uśmiechniętą, a drugą stronę taką już trochę mniej. Trzyma ona w ręce klucz francuski. Mamy do niej również kask. Założę go, tak ona w nim wygląda. Podsumowując, muszę powiedzieć, że jest to super auto. Wygląda przepięknie i polecam je wszystkim fanom motoryzacji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!